Czy światowym giełdom grozi bessa? Co może ją sprowadzić i jak się na nią przygotować? O tym w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. Moim Państwa gościem jest Daniel Kostecki, analityk firmy C M C Markets, pierwszy niedźwiedź wśród analityków. Cześć Daniel.
<laughs> Cześć Przemek, dzień dobry Państwu.
Właśnie chcę cię zapytać, czy te niedźwiedzie podejście u ciebie dalej jest aktualne?
No, patrząc na nasze indeksy giełdowe polskie przede wszystkim, no to tak, tu w zasadzie rozwija się to tak, jak się troszeczkę miało porozwijać. Nawet dawałem tam cień nadziei złudnej, że po wyborach w Stanach Zjednoczonych uda się odbić jeszcze naszemu parkietowi. Patrząc przez pryzmat WIG dwadzieścia, no niestety na razie mu się to nie udaje. A z kolei na informacje płynące z kolejnych rynków, przede wszystkim wschodzących, bo do takich jednak, mimo tam gdzieś tego naszego małego sukcesu jednej firmy, która nas indeksuje jako Developed Market, to no jesteśmy tym rynkiem wschodzącym i tu nie ma dobrych wiadomości na razie. A te dobre wiadomości byłyby tylko wtedy, kiedy złe rzeczy by się wydarzyły, ale do tego pewnie możemy przejść sobie później, bo mówimy cały czas o tym, że nadal są bardzo wysokie realne stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych i one rosną, jeżeli chodzi na przykład o rentowności dziesięcioletnich obligacji i z nich wynikające właśnie te realne stopy powyżej dwóch procent, to jest, mimo że nominalnie się wydaje to niewiele, ale to jest bardzo dużo w historii. To powoduje odpływ cały czas kapitału z rynków wschodzących. No jest i wysokie rentowności w Stanach to nie jest problem U S A, to jest problem właśnie całej reszty krajów, rynków wschodzących i widać ewidentnie, że ten kapitał jest zasysany z tych rynków i on wraca do macierzy, wraca do U S A. I ja to nazywam w ten sposób, że nasza hossa jest w naszych rękach, nie w ich rękach, nie w kapitale, który do nas przypłynął dwa lata temu, tylko w naszych. Więc jak my będziemy kupować nasze akcje szturmem za połowę pensji i tak dalej, no to wtedy będzie fajnie.
Tylko te polskie ręce wydają się mocno słabe. No, niestety klient indywidualny raczej omija giełdę. Miał szansę wejść, zainteresować się giełdą przy okazji Żabki. No, niestety ten debiut i ta oferta z perspektywy inwestora indywidualnego raczej skończyły się porażką, trzeba to tak chyba nazywać, a inwestorzy instytucjonalni też jakoś nie za bardzo garną się do tego, żeby handlować na warszawskiej giełdzie.
No ja właśnie tak przeczytałem raz taki nagłówek, że siedemdziesiąt kilka milionów złotych napływu do funduszy akcji. Mówię sobie, wow, coś się zadziało, ale potem doczytuję, z czego siedemdziesiąt parę, do, inaczej siedemdziesiąt sześć napływu do zagranicznych funduszy akcji, a minus trzy polskie. No to <laughs> o czym tutaj mówimy, jak już nawet osoby, które dostają, no nie wiem, być może w okienku bankowym, tak, czy gdziekolwiek te jednostki są sprzedawane, no to idą do Stanów Zjednoczonych, a nie idą na polski rynek. I teraz robi się takie błędne koło, bo my narzekamy, że polska giełda no jest jaka jest, niskie mnożniki, atrakcyjne spółki i tak dalej.
Po czym idziemy do Stanów Zjednoczonych i tu mówimy też o inwestorach indywidualnych, gdzie jak wiemy przecież mamy niesamowite rekordy w zakładaniu rachunków maklerskich. To podaje nam K D P W, stowarzyszenie też to podsumowuje. No i widać, że, że zainteresowanie giełdą jest, tylko że później jak sobie byśmy prześledzili właśnie ludzi narzekających na G P W, a jakie masz spółki w portfelu, no to powiedzą jakieś amerykańskich gigantów, tak? Nie wiem, Nvidia, Amazon, Microsoft. A czemu nie masz Orlenu czy K G H U, tak? I innych spółek załóżmy, albo nawet mniejszych. No i zaczyna się właśnie takie błędne koło, że tu mamy słabe stopy zwrotu, tam są duże stopy zwrotu, ale tam jest rynek pchany nie tylko rękami e, Johnów Smithów indywidualnych, no ale przede wszystkim potężnych instytucji finansowych. Natomiast w Polsce wydaje się, że ten odpływ kapitału cały czas następuje i w związku z tym no my indywidualni po prostu podążamy za tym flow, a nie idziemy pod prąd na zasadzie ratujemy nasz rynek za wszelką cenę.
Z tej perspektywy chyba nie mamy dobrych informacji dla polskiej giełdy.
No nie mamy, oprócz takich, że będą atrakcyjne w przyszłości dywidendy oraz atrakcyjne mnożniki, bo to na pewno będzie bardzo atrakcyjne yy, cały czas i nawet jeszcze bardziej niż jak było do tej pory. Więc oczywiście osoby, które inwestują dywidendowo, to zakładamy, że jeżeli założymy, że nic się złego nie wydarzy w gospodarce i nadal, okej, ona jest słabsza, mamy rewizję prognoz P K B w dół, więc załóżmy, że tam firmy też troszeczkę może mniej zarobią niż jak miały zarobić do tej pory. No okej, ale dywidendami na przykład będą się dalej dzielić, no to po prostu te stopy dywidendy będą dalej rosnąć i będą bardzo atrakcyjne. I to powinno cieszyć inwestorów dywidendowych, a to, że im cena akcji pakiet spadnie, no to trudno. <laughs> Po prostu, że tam są dla dywidendy, a nie dlatego, żeby cały kapitał następnie sprzedać. Może gdzieś kiedyś później, ale nie teraz.
W ostatnich tygodniach dało się jednak zauważyć nie tylko słabość warszawskiej giełdy, ale także troszeczkę słabość złotego. To jest początek dopiero problemów. Jaki jest dla ciebie scenariusz bazowy dla polskich aktywów, czyli właśnie dla warszawskiej giełdy, ale także i dla złotego?
No tutaj widać właśnie po tym, co się działo z polskim złotym, gdzie ten kapitał wylądował. Wylądował w Stanach Zjednoczonych. Siła dolara jest ponadprzeciętna i skala jego umocnienia ogólnoświatowo jest ogromna. Więc ja to przywiązuję do tego, że po prostu ten kapitał wyemigrował sobie inaczej, no, nawet nie wyemigrował, on po prostu wrócił do macierzy i on prędko się nie cofnie. Nie będzie takiego czynnika łatwego do zrealizowania, żeby ten kapitał ze Stanów Zjednoczonych, który został zassany jeszcze po wyborach, bo tu już nawet nie ma, ta duża część ruchu dolarowego nie ma już nic wspólnego z oczekiwaniem co do stóp procentowych w Stanach. Przez pewien czas, wiele miesięcy, do indeks dolara, czy dolar generalnie do euro, czy, czy do głównych walut poruszał się mniej więcej tak, jak oczekiwano tej, powiedzmy, krańcowej stopy Fedu w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. No i teraz chodzi o to, że za, podczas już po wyborach od piątego listopada mamy dodatkowy ruch dolarowy, który w ogóle nie ma nic wspólnego z oczekiwaniami co do stóp, tylko po prostu jest ewidentnie zassaniem kapitału. I jak on już się tam zassał, to się nie odessie, nie wróci tak szybko, dopóki się coś nie zresetuje. Dlatego uważam, że No już era mocnego złotego to się skończyła, zwłaszcza do dolara amerykańskiego. Do innych walut być może też. Najstabilniej może być do euro, no bo tu mamy powiedzmy komfortową sytuację ze środkami unijnymi, ale nawet w komunikacie Rady Polityki Pieniężnej do ostatniej decyzji zniknęło słowo i to zdanie dotyczące właśnie, że siła złotego jest spójna z fundamentami polskiej gospodarki. Tego już nie ma. I się zastanawiam, czy się fundamenty polskiej gospodarki zmieniły nagle z posiedzenia na posiedzenie, czy tylko siła złotego się zmieniła.
Okej, WIG dwadzieścia w ostatnich dniach razi słabością, w zasadzie co sesja to spadek, dwa tysiące dwieście punktów złamane, początek wtorkowej sesji też na minusie. Gdzie ty byś widział taki punkt, w którym faktycznie ten kapitał mógłby się zainteresować? No bo mnożniki zaczynają być naprawdę super atrakcyjne, bo stopy dywidendy również wyglądają bardzo ciekawie.
No tutaj nawet nie mamy jeszcze korekty w Stanach Zjednoczonych, <laughs> żadnej.
No właśnie.
Jesteśmy na A T H i to się właśnie wpisuje w ten scenariusz zasysania poszczególnych, po, po kolei kapitałów z rynków najpierw wschodzących. No i teraz zauważam też, że przecież niemiecki DAX, który świetnie sobie radził, no bo tam gros spółek jest eksporterów i zarabiają poza Niemcami, więc ich tam ten, ta druga recesja z rzędu w Niemczech nie dotykała. No to tak teraz DAX już też nie wykonuje takiego ruchu jak S and P pięćset. Więc widać to odklejenie już nawet tego najsilniejszego indeksu. No i teraz gdzie te poziomy? To bardziej, gdzie to trudne słowo, ale kiedy? No kiedy to gdzieś może w końcówce przyszłego roku, bo zazwyczaj statystycznie te gorsze okresy dla giełd trwają od roku do półtora roku. Więc jeżeli zaczęliśmy słaby okres od wakacji, mniej więcej, no to do wakacji albo do końca przyszłego roku to jest ten czas. A, a jakie, na jakich poziomach wylądujemy, to ciężko mi stwierdzić. Niemniej jednak trzeba pamiętać o tym, że mamy powiedzmy rosnący sceptycyzm. I teraz dużo ludzi jeszcze w Polsce, nawet patriotów trzymających polskie akcje i słusznie, i bardzo dobrze, no to jest jakby do pochwały, natomiast prawdopodobnie oni zauważają taki problem, że mają na rachunkach, załóżmy za ostatnie dwa lata czy cztery lata nagromadzonych mnóstwo akcji i teraz gdyby chcieli je sprzedać, to tam pomału nie ma komu. I robią się, no może nie dziury, ale zleceń jest na tyle mało, że jakby ktoś chciał, stwierdził sobie, okej, dobra, może jednak chcę to sprzedać, to co mam na rachunku, fajnie ta kwota wygląda po czterech latach czy po dwóch latach ostatniej hossy, ale nie mam komu tego sprzedać. I jak będę chciał, to zrobię zjazd, jak nie wiem, jak na Kętach w pewnym momencie, no już nie wspomnę o Allegro. Natomiast y, zacznie się problem płynności y, wydostania się z akcji. I to jest dosyć ciekawe, jak to zostanie rozegrane właśnie, jeżeli na przykład pojawi się dwudziestoprocentowa korekta w U S A.
Właśnie i teraz chciałem przejść do rynku amerykańskiego, bo pamiętam naszą rozmowę z września przed posiedzeniem Fedu, które to dyskutowaliśmy, czy dwadzieścia pięć punktów, czy pięćdziesiąt punktów. Ostatecznie było pięćdziesiąt punktów, ale dyskutowaliśmy i ty wtedy mówiłeś, że okej, rynek amerykański wierzę, że jeszcze jest szansa na jeden silniejszy ruch wzrostowy, ale później zaczną się problemy. Jak dzisiaj to widzisz?
No, nadal podobnie, czyli ja sobie założyłem taką strefę między pięć tysięcy osiemset a sześć tysięcy dwieście. No to jesteśmy gdzieś tam przy sześciu tysiącach.
Wynika to głównie z tego, że po pierwsze, Fed już troszkę zmienia swoje nastawienie i mówi jasno, okej, okej, obniżki będą, ale może wolniejsze niż wcześniej zakładaliśmy. Czyli stopy procentowe nadal wysoko. Realne stopy procentowe nadal wysoko.
Ale ktoś powie, okej, jeżeli nie pięćdziesiąt, tylko dwadzieścia pięć, to znaczy, że w gospodarce może nie, nie dzieje się nic złego.
Tak, tak. No i właśnie tutaj te prognozy wzrostu idą w górę. To fakt. Natomiast zawsze jest gdzieś ten balans pomiędzy tą stopą tak zwaną dyskonta, a stopą wzrostu. I teraz obydwie stopy zaczynają iść do góry. I pytanie, która zacznie przeważać. I teraz tak, stopa wzrostu rośnie na podstawie zapowiedzi polityka. No tu już jakiś dystans trzeba nabrać do tego, prawda? No bo generalnie jeżeli opieramy wzrost gospodarczy tylko i wyłącznie na zapowiedziach, jeszcze nie działaniach, nie wiemy kiedy, nie wiemy w jakiej skali. No rynek akcji wzrósł głównie przez deregulację i podatki, których oczekuje. My też oczekiwaliśmy zniesienia podatku Belki i co? I nic. Więc ja bym był tu ostrożny. Natomiast co do całej reszty, no to, to tutaj już mamy twarde, twarde dane i e, gdzieś tam podniesienie też projekcji dotyczących tego, że te stopy będą wolniej schodzić. No, ale mnożniki też są ogromne w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też trzeba pamiętać o tym, że takie mnożniki, żeby utrzymać, no to stopy procentowe muszą spadać i to bardziej szybciej niż wolniej, a jak będą spadać wolniej, to pytanie, czy się to właśnie pod własnym ciężarem troszeczkę nie załamie. Plus dodatkowo mamy tak zwaną ujemną premię za ryzyko na S and P pięćset, czyli generalnie nie mamy żadnej dodatkowej korzyści z trzymania akcji według takiej miary w stosunku do rentowności obligacji. No i ciekaw, ciekaw jestem, jak to inwestorzy rozegrają. Plus jest jeszcze jeden taki najważniejszy czynnik według mnie, czyli z końcem roku w pierwszym kwartale już pomału będzie odchodzić taki czynnik dodawania takiej systemowej płynności. Jak wiemy, Fed prowadził Q E za czasów kowida, wszystkie banki centralne go prowadziły. Natomiast Fedowi zostało dwa i pół biliona dolarów od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od jesieni. I te właśnie dwa i pół biliona dolarów zostało tam już dwieście miliardów na tym koncie. Więc to już weszło w gospodarkę, weszło w rynki finansowe i powinno się skończyć z tym kwartałem, najdalej gdzieś w pierwszym kwartale przyszłego roku i rynki będą musiały sobie z tym poradzić. Czyli innymi słowy, bank centralny zostawia już rynek sam sobie. Radźcie sobie sami, wasza hossa w waszych rękach. My jedyne, co będziemy zmieniać, to stopy procentowe. Ale to już będzie zależało od gospodarki, perspektyw inflacji i tak dalej.
To porozmawiajmy jeszcze chwilę o polityce, bo tak jak wtedy mówiliśmy we wrześniu, nie, oczywiście nie wiedzieliśmy, jak się potoczą wybory w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj już wiemy, wygrał Donald Trump i ty też wtedy mówiłeś, że ten okres niepewności związany z wyborami wcale nie musi być tylko przed samymi wyborami, ale również po wyborach, bo nie wiadomo tak naprawdę, co Donald Trump będzie robił. Czy dzisiaj jesteśmy w stanie powiedzieć, jaka, jaki wpływ ta polityka będzie miała właśnie na rynek?
No w tym momencie wszyscy zakładają, że będzie miała prowzrostowy, jeżeli chodzi o e, zarówno i biznesy amerykańskie, no bo protekcjonizm ma oczywiście spowodować, że tych towarów zagranicznych ben, znaczy będzie mniej, no będą droższe albo ich nie będzie, więc trzeba to wszystko wyprodukować u siebie, więc też w sumie będzie drożej. A to z jednej strony fajnie, że produkujemy u siebie, zwiększamy zatrudnienie, przemysł odżywa, bo przecież on leży i tam niestety się zbiera z ziemi, ale generalnie w takiej polityce protekcjonistycznej przemysł odżywa. Więc miejsca pracy też się pojawiają, a pojawia się większy dochód w gospodarce. Generalnie wszystko kwitnie ponownie, czyli Make America Great Again. Podatki są niższe, ale jest więcej się produkuje, większe są dochody, więc wszystko jakby się równoważy. Wchodzi Elon Musk i tnie wydatki rządowe na kwotę dwóch bilionów dolarów. Ja przypomnę, że jeden przecinek osiem z kawałkiem biliona to jest cały deficyt Stanów Zjednoczonych budżetowy. I on ma to zlikwidować do lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego. No mamy listopad i zaraz grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty, także ma mało czasu, a dużo rzeczy do zrobienia. No i więc tej, obrazek tu jest tylko jeden, jest mega optymistyczny, natomiast zobaczymy, jak to im wyjdzie w praktyce. No oczywiście trzymamy kciuki, jak to za każde polityczne wydarzenia. I tak na razie to rynek odbiera, dlatego też nie widzi żadnych na razie z tego tytułu zagrożeń, że im to nie wyjdzie.
Powiedziałeś o tym zasysaniu pieniędzy z rynków wschodzących, w tym między innymi z warszawskiej giełdy. Mówisz o tym, że rynek amerykański może jeszcze faktycznie urosnąć, ale generalnie te problemy też czają się za rogiem. Jeżeli ten scenariusz się zmaterializuje, gdzie ten kapitał popłynie?
No wtedy mamy oczywiście masowe i ogromne emisje długu amerykańskiego, które są potrzebne, żeby chociażby sfinansować niższe wpływy z podatków. To już oczywiście zależy, ile, o ile Elon Musk obniży deficyt przez cięcia w rządzie. Natomiast wtedy mamy właśnie paczkę obligacji i tam ten kapitał będzie szukać wysokich rentowności bez ryzyka. Według mnie, bo jeżeli zakładamy, że powiedzmy pula pieniędzy będzie się kurczyć, dlatego że właśnie te popandemiczne pozostałości kapitału, one się już powinny za chwilę skończyć, no to wtedy trzeba będzie wybierać. I teraz mamy bardzo wysoko wycenione akcje, wysokie mnożniki, no i mamy wysoko oprocentowane obligacje. Coś, co w teorii nie powinno razem istnieć. No bo jeżeli mamy wysokie rentowności obligacji, no to mamy nisko akcje i odwrotnie. E, na to...
Tak, chyba mieliśmy taki niedawno schemat też chyba dwa tysiące dwudziesty drugi, że nisko akcje, nisko obligacje.
Tak, no wszystko się totalnie rozjeżdża, a tutaj właśnie myślę, że dużo, dużo miesza to zachowanie tej, tej jeszcze popandemicznej płynności, którą miał Fed, a której nie miały inne banki centralne na świecie. To też jest ważne. I w związku z tym jest duża szansa, że ten kapitał wróci do po prostu bezpiecznego inwestowania na wysoki procent wolnego od ryzyka. I to jest taki potencjalny kierunek, a ewentualnie zobaczymy, co się jeszcze rozegra na rynku surowców, no bo one na razie są pod taką lokalną presją właśnie wysokich realnych stóp procentowych, tamtej polityki celnej i tak dalej, ale to też myślę, że będzie dosyć ciekawy rynek na przyszły rok.
A rynek krypto?
No, rynek krypto jest ostatnim takim wentylem, gdzie hulaj dusza piekła nie ma. Memcoiny, które teraz są przecież na topie, no Bitcoin też oczywiście jest na, na topie. Natomiast ja to trochę już porównam, znaczy inaczej, mnie do krypto przywiodły banki centralne. No jak zaczęły tam masowo dodawać tych, tej płynności, rezerw i tak dalej, to to stwierdziłem, kupię sobie bitcoiny, no bo w sumie tylko dwadzieścia jeden milionów, a walut fiducjarnych nielimitowanie wiele. W związku z tym teraz, skoro już ta popandemiczna płynność zaczyna się kończyć, no to dla mnie to też będzie koniec przygody z tym rynkiem, no bo przysz-, przyszedłem przez banki centralne, wyjdę też przez banki centralne, a co dalej? Będę patrzeć i kibicować ewentualnie. Natomiast wydaje mi się, że to, y, mamy do czynienia z takim samym zjawiskiem, w jakim mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a więc wtedy N F T. No kto o zdrowych zmysłach kupuje sobie jakieś J P G z małpką, tak, za miliony dolarów? Okej, rozumiem, optymalizacje podatkowe, tam różne tematy wchodziły w grę, no ale generalnie no, jest to dosyć abstrakcyjne. No dzisiaj jakieś pieski, kotki, inne rzeczy latają po, i obroty mają gigantyczne. Warszawska giełda przy, przy obrotach na memcoinach to jest pikuś w ogóle. Także, e, no to jest właśnie dla mnie ten obrazek, tak? Czyli po prostu już ostatnie flow, które, które w to, w to idzie.
Czyli rozumiem, że twoje niedźwiedzie podejście jest jak najbardziej aktualne. Czekasz, aż tutaj nastąpi jakiś wielki krach i dopiero wtedy znowu łaskawszym okiem spojrzysz na mnożniki, na dywidendy.
No wtedy to myślę, że, że doczekamy się wreszcie tej wielkiej hossy pokoleniowej. Ja mam taką cichą nadzieję, że o ile kapitał amerykański na G P W i inny kapitał zagraniczny tak sobie wpada i wypada, czyli spekuluje po prostu, no to tak w kolejnym cyklu wejdzie, ale już nie spekulacyjnie, a inwestycyjnie, czyli długoterminowo i wreszcie mnożniki na polskiej giełdzie będą takie jak w zachodniej Europie, jeżeli chodzi o jakieś peersy, porównywalne spółki i wreszcie doczekamy się tej wielkiej hossy pokoleniowej, ale najpierw coś się musi zresetować.
Rozmowa z niedźwiedziem kończymy, rozmowę z niedźwiedziem kończymy pozytywnym akcentem. Daniel Kostecki, analityk C M C Markets, był moim Państwa gościem. Daniel, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję również.